No.
No to dobra, pracujemy dalej.
<laughs> Już jesteśmy razem.
Teraz jesteśmy razem.
Dokładnie.
Dziewczyneczki też są gotowe, są po przerwie.
Po przerwie daliśmy im odpocząć, troszeczkę daliśmy jeść i takie się troszeczkę wyciszyły, chyba mają ochotę na drzemkę.
Może, chociaż ja bym tak do końca szczeniętom nie ufała, <laughs> jeśli chodzi o to samopoczucie.
Bardzo ładnie, towarzystwo.
<laughs> Dobra, teraz chcemy poświęcić uwagę przytrzymywaniu pieska w konkretnej pozycji.
Dokładnie tak, konkretnej pozycji i zawsze warto sobie zadać pytanie, ale po co? Słuchajcie, no w salonach groomerskich, salonach pielęgnacji psów lub w jakichkolwiek miejscach, gdzie są psiaki pielęgnowane, one zawsze muszą być w jakichś konkretnych pozycjach. Najczęstsza pozycja jest to po prostu stanie na stole.
Stanie na podwyższeniu, czyli na stole, czy to groomerskim, czy weterynaryjnym.
Dokładnie.
Tak? Oczekujemy po prostu od pieska stania w skupieniu.
O, pięknie. Stania nieruchomo, w skupieniu.
Bardzo dobrze.
<laughs> Bardzo ładnie.
I to jest dobrze wykonane ćwiczenie.
Sambusia, ślicznie.
Na razie tyle oczekuję.
I tak właśnie trenujemy małe psiaki, małe szczeniaki, żeby chociaż przez chwilę, oczywiście tą chwilę wydłużamy, stały nieruchomo. I to jest naprawdę tak. świetnie. Brawo malcu, brawo kochana.
Za, za każdym treningiem, czyli jutro, pojutrze, można wydłużać odrobinkę, jeśli pieskowi oczywiście ćwiczenie będzie wychodziło, wydłużać ten czas przytrzymania w konkretnej pozycji oraz zwiększać troszkę skalę trudności, czyli już można będzie nie podtrzymywać pod brzuszkiem, nie, nie tu, tylko podtrzymywać wtedy już z tyłu pieska i pod brodą, tak?
Czyli tak doty-, dotykając, dotykając miejsca intymne i troszeczkę już prostując psiaka.
Czyli już wtedy
Dotykamy również właśnie przy pysku.
bardzo dobrze.
A jako ciekawostka, no zdecydowanie szybciej pielęgnuje się psiaki, które stoją na stole i dają się pielęgnować. Chociażby taki przykład, który mm, po prostu, żeby wam to w jakiś sposób zobrazować, jest prosta pielęgnacja teorii Labradora Retrievera, która się okłada na, e, która się po prostu składa na wyczesywaniu podszerstka, zdejmowaniu starej okrywy i może być labrador, który współpracuje i pielęgnacja zajmuje godzinę, a przyjaciel ziomek, który się kręci na stole, nie daje, kładzie się.
Uuu. Kręci, siada, kładzie się, nie daje wysuszyć, nie daje wyczesać pupki.
Dokładnie, pół godziny dłużej.
Co najmniej, naprawdę, tak.
Co najmniej pół godziny dłużej, czyli pół godziny dłużej e, dla niego więcej stresu, dla groomera więcej pracy, podnoszenia, jest to zdecydowanie cięższe, męczące, dokładnie.
O, i bardziej naraża nasze plecy, tak, tak, tak.
I po prostu pytanie, po co, skoro można w warunkach domowych, w warunkach fajnych, przyjemnych, po prostu
Z takim oseskiem już zacząć pracować.
z takim oseskiem pracować, a jak już nie mamy takiego małego oseska, a mamy oseska już większego, też warto po prostu się na tym skupić.
Działać, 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 działać. Tak, lecimy dalej. Kolejne ćwiczenie będzie polegało na przytrzymaniu pieska w pozycji pionowej, czyli tak, aby on, o właśnie, tak.
Brawo!
Pięknie.
Super!
Super.
Tak, dlaczego to robimy? Też nie jest to przypadkowa pozycja. Ona przyzwyczaja pieska do tego, żeby pozwalał nam na przykład wyczesywać brzuch, wyczesywać paszki, wyczesywać pachwinki, a jeśli będziemy mieć do czynienia z rasą długowłosą, na przykład z shih tzu, maltańczykiem, z joczkiem, to te wszystkie operacje związane z podgoleniem na przykład miejsc intymnych, paszek, powinny być wykonywane regularnie, brzuszek też powinien być wyczesywany, więc to jest bardzo istotna pozycja.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Jeżeli zastanawiacie się czasem, e, jak chociażby wasze psiaki, no długowłosy albo te do trymowania, mają podgolone paszki, pachwinki i jak to się dzieje, że tam groomer zagląda? Najczęściej zagląda właśnie tak, że podnosi psiaka i jak psiaczek jest współpracujący, to może w bezpieczny sposób wygolić te miejsca. Jeżeli się kręci, nie daje sobie tych miejsc podgolić, to niestety te miejsca są narażone na uszkodzenie, na zdarcie e, ostrzem naskórka, na przyszczypanie i mimo szczerych chęci groomera i uważnego oka i spokojnej, stabilnej ręki, no, no nie ma takiej opcji, żeby po prostu nie powstało jakieś mini, mini uszkodzenie.
Jest ciężko. Nieuszkodzenie. Więc tak naprawdę to jest w interesie no też waszym, żebyście zadbali, aby wasz pies akceptował przytrzymanie w takiej pozycji, tak? I żeby to nie stwarzało.
Dokładnie. Czyli trenujemy stanie na dwóch łapach. To nie jest żadna fanaberia. Yy, u nas również duże rasy podnosimy.
Tak, tak, jeśli chcemy tu zrobić dokładnie i precyzyjnie, to tak zrobić to jest najlepiej.
Dokładnie tak.
Oczywiście są inne metody podnoszenia.
Podwójny podszerstek, haskie do góry, haski do góry, podwozie sprawdzamy, hop i czeszemy.
Tak. Tak, pięknie, żeby tu wyczesać wszystko, tak, nie zostawiamy tych miejsc, też pracujemy.
Brawo, ślicznie.
Dobrze, super.
Czyli tak, było stanie, nieruchomość, nieru-, no w miarę tak po prostu bez ruchu, nieruchome stanie.
Dokładnie.
Pięknie, udaje nam się to. E, było stanie na dwóch łapkach. E, robiliśmy zabawę z pyszczkiem?
Dokładnie. No i teraz zaczynamy pracować z przytrzymaniem pieska za główkę.
Dokładnie tak.
Tak.
Super.
Dlaczego to jest ważne? Analogicznie, tak jak y, ważna była wcześniejsza pozycja, to tym bardziej ważne jest, żeby pies akceptował przytrzymanie głowy. Szczególnie dotyczy to piesków wszystkich długowłosych, przy których stylizacja głowy jest zaawansowana i wymaga skupienia pieska i akceptacji przytrzymania, abyśmy mogli ostrymi nożyczkami wykonać piękną stylizację.
Dokładnie. Dokładnie tak, więc y, pilnujemy psiaki, by dawały pyszczki do dotykania, bo pięknie.
Pięknie. Ty to trochę śpisz.
Dlaczego? Dlaczego? Bo po prostu Jest to czasochłonna praca w salonach pielęgnacji psów, u psów długowłosych, czy u chociażby u też szorstkowłosych. Stylizacja głowy to jest naprawdę dużo pracy, dużo bardzo dokładnej, precyzyjnej pracy i po prostu jeżeli piesek daje sobie tą głowę spokojnie wystylizować, to jest sama przyjemność dla groomera.
To jest klucz do sukcesu, to jest klucz do bezpieczeństwa, ale i do pięknej fryzury.
Oczywiście. Oczywiście. A wyobraźcie sobie teraz e, fryzjera ludzkiego, że ktoś przychodzi, no może nie ja, bo mam, nie mam bujnej fryzury, ale Małgosia i cały czas tak macha głową.
No dokładnie. I zamawiam pięknego koka. No i co się dzieje?
I hap, i jeszcze hap przy okazji, może coś trzeba spróbować, e, paluszki, czy są faktycznie słone, więc e, to są skrajne przypadki, ale na wizytach adaptacyjno-zapoznawczych dosyć często się mimo wszystko zdarza, że szczeniaki, już czteromiesięczne na przykład, nadal nie potrafią nic przy głowie sobie zrobić.
No właśnie. Tak, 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 albo, albo w ogóle nie dają yy, przytrzymać jej palcami, tak?
Tak, tak.
Więc to, żebyśmy
To jest właśnie takie przytrzymanie, to jest bardzo ważne. Psiaki nie tolerują tego dotyku, bo to jest takie mocno dominacyjne, mocno nieprzyjemne dla nich, ale to jest nieprzyjemne przez chwilę.
tak wkraczające w jej strefy. Mhm.
Jeżeli będziemy to robić stopniowo, będziemy przedłużać ten dotyk, one się przyzwyczają. Jeżeli to będziemy robić po prostu przed spacerami, na kolankach, w fajnych momentach, one to zaczną po prostu lubić.
Dokładnie. To fajnie.
Uhu.
Okej, słuchajcie, więc zostały nam cztery łapki.
Cztery łapki, poczekaj.
Hmm.
Raz, dwa, trzy, cztery. Wszystko się zgadza.
A nawet osiem.
<laughs> Nawet osiem, dokładnie.
<laughs> Dobrze. Ćwiczenie polega na oswajaniu z unoszeniem kolejno czterech łapek pieska i przytrzymaniu ich, czyli po kolei.
Dokładnie tak.
O tak.
O, jak dobrze.
Tak, czyli o ile w ćwiczeniach dotykowych skupialiśmy się na dotykaniu opuszek międzypalcowych, przestrzeni tutaj, tego wszystkiego, teraz bardziej nam chodzi o to, żeby piesek akceptował unoszenie łapki.
Dokładnie. Bardzo to się przydaje w salonach pielęgnacji psów i po prostu podczas pielęgnacji, bo psiaki często bardzo dziwią się. Ej, po co mi podnosisz nogę? Tracę równowagę, mimo że ma jeszcze trzy. Więc y, psiaki podczas takiej zabawy trenują swoją równowagę. Nie jest później dla nich problemem podnoszenie i stanie na trzech łapach, ale po prostu to trzeba robić. E, u wielu ras e, wycinanie i wszelkie manipulacje przy łapkach są czasochłonne, więc psiaczki potrafią łącznie na, na trzech nogach stać i pół godziny.
To sporo czasu, tak.
Dużo czasu, zdecydowanie.
Tak, a zwróćcie uwagę, że jeśli pracujemy z rasami ciężkimi, tak, czy, czy pracujemy z labradorkiem, któremu też należy powycinać tutaj te okolice pomiędzy paluszkami i on ma problem z utrzymaniem pozycji na trzech łapkach i zaczyna się kłaść na groomera, to zaczyna się robić nieciekawie, tak?
Nie wiemy.
Czyli, czyli tu chodzi o naukę równowagi.
Dokładnie tak.
Dokładnie tak. Jeszcze jedną łapeczkę. O, jak pięknie. Pamiętajcie, żeby podnosić łapki względem naturalnego ruchu łapy, tak? Czyli do przodu lub do, do, do tyłu. Na boki niekoniecznie.
Tak nie odwodzimy na boki. Dobrze, i teraz twoja piękna siostra.
O, jeszcze chwileczkę, jeszcze testujemy.
Okej. Bardzo dobrze. Jesteście super dzielne dziewczyny.
O, jak pięknie.
O tak. Tak, czyli tak fizjologicznie pracują te stawy u pieska.
O, jak dobrze.
Pamiętajcie o tym.
Hopsa!
Dobrze. I teraz twoja kolej, jeśli chodzi o ćwiczenie łapek. Pokaż łapkę. O.
No, jaka dzielna.
Nadgarstku zginamy w tą stronę.
Bardzo ładnie, Salsunio.
Okej, tylna, dobra, może być tylna.
Już sama podaje?
No tak chyba niechcący, a może?
<laughs> Super.
Pokaż malutka. Super,
Salsa pięknie.
super.
Słuchajcie, i to naprawdę może być przyjemnością, nie traktujcie tego jako jakiś obowiązek, tylko jako zabawę z psiakiem. Nie tylko zabawki typu piszczałki, nie tylko e, zabawy węchowe, one są super ważne, ale wszelkie zabawy, które mają przyzwyczaić wasze pupile do wizyty w salonie. Po to tu jesteśmy i będziemy ględzić wam cały czas o pielęgnacji, o przyzwyczajaniu, o stopniowaniu, o pozytywnym groomingu, bo właśnie o to chodzi, by było lepiej nam, ale przede wszystkim psiakom i po prostu jak będzie lepiej psiakom, będzie nam, to po prostu świat stanie się troszeczkę bardziej kolorowy i przyjazny.
Psiakom, tak. I przyjazne. To były takie pierwsze, no nie koty za płoty, tylko takie pierwsze szczeniaki za płoty.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
<laughs> Ale będziemy pracować dalej. Pamiętajcie, działajcie maleńkimi kroczkami, powolusieńku i zwiększajcie yy, zakres tych ćwiczeń i długość trwania każdego ćwiczenia, a sukces murowany.
Ja chciałem bardzo serdecznie podziękować Salsuni i Sambuni. Były, dziewczyny były bardzo dzielne, więc naprawdę super. <laughs>
<laughs> Teraz to takie śpiące królewny nawet nam się zrobiły.
Trochę śpiące królewny się zrobiły, ale naprawdę nie spodziewałem się, że będą takie dzielne, więc naprawdę bardzo się cieszę.
Gratulacje.
Jeżeli podobał Wam się odcinek szczeniaczkowy, będziecie chcieli więcej, bo będzie pewnie troszeczkę e, więcej takich, e, takiej serii, ale to tak na dobrą sprawę e, zależy od Was. Bo jeżeli będziecie mieli inne pomysły, to możemy coś innego pokazać. Dla każdego coś dobrego.
Okej, piszcie, dajcie znać, bo ma, mamy kilka pomysłów, więc
Tak, mamy pomysły, ale może również Wy macie pomysły i się nimi podzielcie.
pa, pa!
Cześć, pa pa! O, <laughs> super!
O, to jest życie.
<laughs> Hej, mała. Pokaż się.
Ja idę spać.
Ojej. Co to? A nie chcecie do mamy?
Do mamy, do mamy.
Nie chcecie iść do mamy?
Jeżeli macie ciastki, to nie chcemy. Jeżeli nie macie ciastek, no to już spadamy.
One wcale nie chciały, one wracają do nas cały czas. <laughs>
O, jak przyjemnie.